Czy lubisz Marcina Dubiela? Co sądzę o, o konferencji niedzielnej? Wypowiedz się szczerze na temat ojca tego dzieciaka. Ja wyzywam ich nie za, za to, że dzięki nim jestem sławny i takie rzeczy, tylko za to, jakimi są ludźmi. Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Kacper Blonsky i witam po dość długiej przerwie na moim kanale. Stwierdziłem, że powrócę do Was z Q and A, bo macie do mnie mnóstwo pytań, cały czas piszecie do mnie na Instagramie, możecie wpadać i zadawać więcej swoich pytań i zapraszam do obserwowania, bo pojawia się dużo rzeczy. Jak nie możecie śledzić mnie na YouTubie, to możecie śledzić mnie tam. Stwierdziłem, że nagram filmik, bo dawno się nie odzywałem, a chcę mieć to podsumowane w jednym materiale, żebym nie musiał się powtarzać. Tak powstaje ten filmik, nie mam tego jakoś super rozplanowane, jak będzie wyglądał przebieg tego, ale mam dwie kamery, więc musiałem się, wiecie, pochwalić teraz. Leży też pad na stole i, i niecodzienne ustawienie <laughs> jakichś rzeczy, ale trzeba tak robić, żeby były ładne kadry, wiecie o co chodzi. Na samym starcie chciałem jeszcze Was zaprosić oczywiście do subskrybowania kanału oraz zostawiania lajków i komentarzy. To jest klasyka YouTube'a, trzeba takie rzeczy robić. I co? Chyba trzeba przechodzić do pytań. Dobra, zaczynamy lightowo, czyli dostałem pytanko, jak zaczęła się Twoja przygoda z YouTube'em? To jest dość długa już przygoda, bo miałem chyba jakieś dwanaście lub jedenaście lat, jak, jak wstawiłem swoje pierwsze filmiki. Były to filmiki z Minecrafta, bez mutacji jeszcze, strasznie się wstydziłem swojego głosu, ale bardzo, bardzo chciałem nagrywać filmy od zawsze. I tak jakoś od chyba dwa tysiące dwunastego czy, czy jedenastego roku zacząłem wrzucać jakieś pojedyncze swoje filmy na kanał, więc na tym YouTubie nie jestem od wczoraj czy od roku, tylko naprawdę sporo w tym siedzę. Dużo też myślę, że sprawiło to, że, że siedziałem na TeamSpeaku z największymi youtuberami wtedy, czyli na przykład y, Idelti, czyli Boxdel, u którego dzisiaj się bije Fame M M A, co jest w ogóle też, też strasznie ciekawą historią, że jak to się wszystko e, potoczyło. Był jeszcze wtedy Multi, był Czułek y, i Nilux, no mnóstwo, mnóstwo, więc y, tak się rozpoczęła moja przygoda, że siedziałem z youtuberami, ja sam chciałem być youtuberem i zacząłem nagrywać po prostu. Nie, nie będę chyba się dalej rozwijał, bo, bo na ten temat może kiedyś zrobimy jeszcze oddzielny odcinek. Czy jakbym Cię spotkała, to można podejść i zapytać o autograf? To chyba jest oczywista sprawa, więc nie będziemy się tutaj rozwijać. Oczywiście, że tak, ja uwielbiam interakcję z widzami, jak, jak mnie widzicie. Często też są takie historie, że na przykład widzę, że te młodsze osoby się wstydzą, ale tak zerkają i patrzę, to ja wtedy zawsze pierwszy się do nich odezwę, krzyknę Eluwina i tak im się oczka świecą. Więc y, jeśli chcecie, to podbijajcie do mnie, ja bardzo chętnie pyknę z wami fotkę, jeśli mam czas, to, to nie ma problemu. Tutaj bardziej tematycznie już e, trochę z, ze sportem. Ktoś się zapytał o mojego ulubionego zawodnika z K S W i z U F C. I ja bym jeszcze dodał może ulubionego zawodnika ogólnie. To zacznijmy od K S W. Najbardziej podoba mi się ze stylu walki i z tego, jak jest dla mnie takim zabójcą. Te jego ciosy są, są niesamowite. Jest to Roberto Soldic, Robocop, ma ksywkę Robocop i gość naprawdę bije jak Robocop. Każdy cios, który wyprowadza, wygląda, jakby miał łamać kości. Więc to jest mój ulubiony zawodnik z K S W. Z U F C to już jest ciężko, bo, bo tam jest dużo zawodników bardzo ciekawych. Myślę, że jeśli mógłbym tak y, podzielić troszkę, no to e, Conor McGregor jest zajebisty, jeśli chodzi o jego podejście do tego wszystkiego i styl jego walki. Takich ciekawych, ale też żeby nie rzucać tymi największymi ksywkami, może Tony Ferguson, zawodnik, który naprawdę ma super twardą głowę, mi się wydaje, miał walkę z Gaethje, bo chyba Gaethje się czyta, ten Gaethje, dla tych, co nie wiedzą. No wyszedł taki z tej walki, taki poobijany, no niesamowita postać. No i Israel Adesanya jakoś zawsze mnie e, jakoś tak e, podobał, podobał mi się też styl jego walczenia, chociaż e, teraz ma walczyć z Jankiem Błachowiczem, więc mimo że go lubię, będę za Jankiem. A, e, i mój ulubiony zawodnik ogólnie, on chyba teraz, z tego co wiem, to walczy w Bellatorze, czyli to jest chyba druga największa organizacja na świecie, zaraz po U F C. Nazywa się Michael Venom Page. Jeśli nie wiecie, kto to jest, to wpiszcie sobie Michael Venom Page Highlights i dla mnie to jest przekocur i to jest najlepszy zawodnik, jaki istnieje. Tak lubię jego styl walki, tak lubię jego pewność siebie, że mua, obejrzyjcie po prostu. Zaczyna się podkręcać tutaj juicy, juicy pytanka się zaczynają robić. Co sądzę o, o konferencji niedzielnej? No co, było po raz kolejny dużo emocji, było, było bardzo ciekawe, było dużo dymów, yy, pojawiło się dużo przykrych słów, zachowań, których yy, nie potrafiłem przewidzieć, że takie rzeczy w ogóle się staną. Nie wiem, czy tam yy, ta akcja z wejściem Barta, to czy to było zaplanowane, czy to nie było zaplanowane. Coś mi tutaj coraz bardziej śmierdzi w tych ich zachowaniu, ale ja jestem bardzo zadowolony, bo naprawdę feedback, jaki otrzymałem po tym wszystkim, jak przeczytałem wiadomości od Was, bo naprawdę dostałem mnóstwo wiadomości od ludzi, którzy na przykład nigdy nie komentują żadnych rzeczy w internecie. Zaczynali właśnie mówiąc o tym, że pierwszy raz, kiedy się odzywają do jakiegoś twórcy, że zawsze są takimi biernymi widzami, którzy tylko podglądają sobie to wszystko. Podbudowaliście mnie strasznie i dziękuję Wam bardzo za to, więc jak wrażenia po niedzielnej konferencji? No super, cieszę się, że jest tak dużo osób, które zauważa, że Marcin próbuje manipulować wszystkimi i no, całkiem dobrze mu to wychodzi, nie ukrywam, już to mówiłem na Instagramie, że bardzo dobrze nawet mu to wszystko wychodzi, ale cieszę się, że są osoby, które po prostu zmanipulować się nie dadzą. Od razu jest tematycznie. Wypowiedz się szczerze na temat ojca tego dzieciaka. Z nim umowa cię nie zobowiązuje. Jak ktoś widział lub nie widział, e, wleciał e, Bart na scenę, Marcin go w ogóle wywołał, więc yy, dziwna akcja, to dlatego myślę, że mogło to być zaplanowane. Za rękę ich nie złapałem, więc nie powiem, że to było zaplanowane, ale e, tak jak mówiłem w wcześniejszym pytaniu, coś mi tutaj śmierdzi. Co mogę powiedzieć na jego temat? Chyba kiedyś się przecinaliśmy już w jakichś gronach, e, ale jakoś nie mieliśmy kontaktu ze sobą, może dlatego, że też byłem e, małym twórcą, ale kojarzyłem go, myślę, że że on też już mniej więcej wiedział, kim ja jestem. Później zaczął się Dom X, gdzie e, był Xavier, dziecko, które naprawdę e, uwielbiam. Cieszę się, że, że spędziliśmy tyle razem wspólnego czasu. Ostatnio nawet e, jakieś jacyś widzowie wysyłali mi filmik z Xavierem, gdzie montowali to ze wszystkich jakichś filmików i, i pokazali naszą relację. Bart zarzucił, że, e, że ja z jego dzieckiem robiłem to dla fejmu. Dla mnie też jest to dziwne, że, że zrobił coś takiego właśnie na przykład na konferencji, wylatując w swojej bluzie, reklamując swoją markę. Myślę, że to był zaplanowany ruch. Mógł przyjść do mnie, mógł powiedzieć, że nigdy w życiu mi czegoś takiego nie powiedział wcześniej. To było pierwszy raz, ja się strasznie zdziwiłem, że on w ogóle takie, z takimi rzeczami wyleciał. Nigdy nie sądziłem, że mógłby kiedykolwiek tak jakoś to odebrać, bo, bo widział, że to była po prostu szczera relacja między nami. Myślę, że każdy z domu, domowników i każdy z pracowników, którzy, którzy byli w domu X, mogą potwierdzić, że to, to było naturalne i że fajnie to wszystko wyglądało. Więc co mogę o nim powiedzieć? Jak byłem w tym domu, to był miły dla mnie, był, nigdy nie okazał czegoś, że, że o, ty Kacper jesteś zjebany, czy coś w tym stylu. A ostatnio wlatuje na konferencji i, i mówi, że jestem śmieciem i, i, i rzuca takie rzeczy. No strasznie, strasznie nisko upadł moim zdaniem, bo dorosły facet, który ma już prawie chyba piętnasto czy szesnastoletnią córkę, który ma ośmio czy dziewięcioletniego syna, wylatuje na konferencji Fame M M A i, i rzuca błotem, rzuca gównem, rzuca mięsem. No nie wypada, chyba sami możecie ocenić zachowanie dorosłego człowieka, jeśli tak robi. No to nie może być poważnym człowiekiem. Nieraz mówił, że to Marcin jest największym ścierwem, że jest najgorszym człowiekiem. No mnóstwo jest osób, które jest w stanie to potwierdzić. Ja nie będę tutaj wyciągał kto i żebyście szukali. Cieszę się, że, że takich osób już nie mam w swoim towarzystwie i że pozbyłem się takich fałszywych ludzi jak oni i takich zawistnych. O, jeszcze mi się przypomniało, bo to jest <laughs> naprawdę gruby temat, co tam się Zadziałało jeszcze po konferencji, jak byłem w Mediarumie. Ten facet jest tak zaślepiony w ogóle pieniędzmi. Zarzucał mi, że ja w ogóle nie mam przyjaciół, że, że moi przyjaciele mnie zostawiają, gdzie ja z moimi przyjaciółmi mam wszystko dobrze. I jeszcze powiedział coś takiego, co zapadło mi w pamięć z tamtej rozmowy, bo często jest tak w emocjach, że się zapomina bardzo dużo rzeczy, więc... Ale pamiętam, że chłop powiedział coś takiego. Moje spodnie są warte więcej niż twoje życie. Tym zdaniem sam się zdefiniował i nie ma co więcej poruszać jego tematu. Zapraszam cię, jeśli jesteś taki odważny, jesteś taki dorosły chłop, e, przyjdź i spuść mi wpierdol na macie, ale myślę, że nawet y, nie masz odwagi, żeby tam przyjść. Kiedy kolejna piosenka? Chciałbym w tym roku wypuścić jeszcze jakąś piosenkę, tylko chciałbym, żeby to była pierwsza piosenka, przy której naprawdę poświęcę czas i przy której jak puszczę ją sobie za pięć lat, to będę mógł do nią, do niej wrócić tak jakby emocjonalnie i, i mi się zrobi taki, wiecie, flashbacki po prostu, więc chcę się w to wkręcić na sto procent, a teraz po prostu nie miałem też możliwości, żeby to robić. W tym roku myślę, że pojawi się jedna piosenka taka poważna, ale możliwe też, że, że pojawi się jakaś taka stuprocentowo dla, dla jajec, że tak powiem. Ten rok się nie kończy na Fame M M A, po prostu e, mam w zanadrzu jeszcze mnóstwo rzeczy, więc czekajcie, bo będzie ciekawe. Czy dasz link do pay-per-view? A, nieprzypadkowo tutaj się to znalazło, to pytanko. Ale tak, chciałem Was zaprosić wszystkich do kupowania pay-per-view z mojego linka. Macie go w opisie, bo będzie najłatwiej w niego po prostu kliknąć. Kupując mojego po prostu reflinka, jesteście pewni, że nie będzie Wam się zacinać, ani nie będziecie opóźnieni, ani nic takiego. Oczywiście mój link jest taki jak każdy, nie ma żadnych takich plusików. No co, zapraszam, możecie mnie wspierać, ja te pieniądze na pewno będę przeznaczał, żeby móc dla Was tworzyć jeszcze więcej, jeszcze w fajniejszym stylu, tak jak teraz na przykład. Mamy dwie kamerki, piękne studio, oświetlenie, wiecie o co chodzi. <laughs> Czy planujesz po Fame M M A dalej trenować? Ja mniej więcej już znam swój kalendarz do końca tego roku. Cały tydzień po Fame M M A daję sobie wolne. Później będzie się działa magiczna rzecz. Będę wyjeżdżał z Warszawy, ale będziecie mogli to zaobserwować już w grudniu, więc czekajcie na to, to jest taka mini zapowiedź. Ale jak wrócę, to chcę od razu wracać, bo, bo widzę się po prostu w tym sporcie, pokochałem ten sport i myślę, że będzie mi brakować i kontaktu z ziomeczkami, z maty, i po prostu poruszania się i tych wszystkich endorfin, więc na pewno nie przestanę trenować. No i co? To chyba tyle w tym pytaniu. Czy zrobisz akcję, w której będziesz pomagał małym twórcom w rozwoju? To jest ciekawe pytanie, szczególnie, że ja jestem osobą, której dużo osób pomagało właśnie też yy, w budowaniu swoich zasięgów i, i swojego kanału. Zyskałem jakąś tam pewność finansową, mam już dość dużą rozpoznawalność. Już niedługo bardzo możliwe, że, że zobaczycie jakieś nowe postacie w polskim internecie i właśnie będę starał się Pomóc niektórym twórcom. Chcę pomóc ludziom, którym widzę, że zależy na czymś. I myślę, że to tak koniec końców, nawet jeśli nie wyszłoby pozytywnie, albo że żebyśmy się pokłócili w przyszłości z tymi gośćmi, albo cokolwiek by się nie stało, to koniec końców i tak będę zadowolony z tego, że, że dałem komuś szansę spróbować, tak jak ja kiedyś taką szansę otrzymałem. Czemu liczba dwadzieścia jeden? To jest też temat, który porusza się wiele razy, bo mam dwadzieścia jeden wydzierane na klacie. Wiele osób nie wie, o co chodzi. Nie jestem osobą, która wierzy w jakąś numerologię, że jak coś daje to i to, to wychodzi tyle i tyle i to znaczy szczęście, czy coś w tym stylu. Po prostu liczba dwadzieścia jeden. dwudziestego pierwszego października się urodziłem. Żyłem w domu rodzinnym na ulicy z numerem domu dwadzieścia jeden. Stwierdziłem, że dwudziesty pierwszy rok życia będzie takim przełomowym rokiem. Na dwudzieste pierwsze urodziny sobie wydzieram liczbę dwadzieścia jeden. Ale to nie jest tak, że już mam teraz dwadzieścia dwa lata i będę to zmieniał, albo będę to zakrywał, albo coś w tym stylu. Gdzie nie chodzę, to, to widzę, widzę tą liczbę i jakoś zapada mi w pamięć. Podprogowo sobie w głowie nastawiam, że o, fajnie, zobaczyłem ją, to może być dobry znak, może nic nie znaczyć, ale, ale po prostu zawsze wpada mi w oko. Więc jest to moja szczęśliwa liczba. A i walka dwudziestego pierwszego listopada. No coś to musi znaczyć, wiecie, o co chodzi. Tu mamy nie pytanie, ale taką wiadomość, którą dostałem. Lexy potwierdziła twoje słowa na temat Marcina i tej całej szopki, którą odgrywa z nimi. Powodzenia. To jest kolejna rzecz, poruszałem to na konferencji, ale chciałbym to też powiedzieć w filmie. Był filmik Wersow, gdzie, gdzie nagrywała z Lexy pytanka i też nie pamiętam, jak było słowo w słowo. Skoro osoba, która jest w Marcina najbliższym gronie, uważa, że to nic dziwnego, że jestem na niego zdenerwowany, no to chyba coś to musi znaczyć, że no ma, ma sporo yy, brudu pod paznokciami po prostu, <laughs> że tak powiem. Nie ma jakiejś osoby z mojego otoczenia, z którym się, z którą się trzymam od bardzo długiego czasu i żeby zarzucała, że ja jestem jakimś fałszywcem albo jakimś kłamcą, tylko są to osoby, które, które przebywają w towarzystwie Marcina i są jego kumplami od długiego czasu. Kim chciałeś być, jak byłeś mały? Ostatnio coś z mamą gadaliśmy, że brat właśnie wspominał. Jak byłem mały, to jeździliśmy na narty i ja byłem tak podjarany tymi nartami, że pamiętam, że jak wracaliśmy z tych nart, to płakałem do moich rodziców, że czemu my nie mieszkamy w jakimś Zakopanem albo w górach, bo ja chcę zostać y, skoczkiem narciarskim. I moją mamę strasznie, strasznie namawiałem do tego, żeby znalazła w internecie jakieś szkółki narciarskie i żeby mnie wysłać. A ja miałem, nie wiem, ile, z jedenaście lat. A co śmieszne, kilka lat później na nartach złamałem nogę i stałem się przez to gruby i doprowadziło to do tego, że siedzę tutaj, tak mi się wydaje, więc, więc coś z tymi nartami też, też ma wspólnego to moje życie. Czy masz w planie jeszcze jakieś dziarki? A jak tak, to ile? Najważniejsza rzecz, jaką chcę zrobić, to muszę zakryć ten nieszczęsny tatuaż, którego nawet nie chcę pokazywać, a znajduje się tutaj z tyłu prawej tej ręki. Są plany. Sam do końca jeszcze nie wiem, jak to zrobić, bo chciałbym to w jakiś śmieszny sposób zrobić, albo jakiś zajebisty to zakryć. No ale czy jeszcze jakieś dodatkowe dziarki yy, planuję. Chciałbym zrobić też sobie po gali od razu e, taką dziareczkę, ale jeszcze Wam nie będę zdradzał jaką i gdzie, ale chciałbym sobie teraz się wydzierać, e, no trosz, troszkę tych dziarek pododawać, bo ja bardzo, bardzo lubię takie rzeczy. Uwaga, to, to pytanie też <laughs> było tak absurdalne, że musiałem... Czy lubisz Marcina Dubiela? Jak nie, to czy jest między wami jakiś spór? Nie wiem, jak można nie zauważyć tego, co się dzieje w tym momencie w internecie, jak się śledzi nasze postacie, albo ostatnie zdjęcie chyba, jakie mam na profilu, to jest o naszej kłótni i takie rzeczy, więc jak coś, to się nie lubimy i mamy spór, Igor. Co myślisz o Pawłowskim po wczorajszej konferencji i czy zgasił Kasjusza? Pozdrawiam, bo to są pytania z poniedziałku. W ogóle y, ja uważam, że Arek Pawłowski w końcu pokazał pazur i, i naprawdę Arek, zrobiłeś dobrą robotę, bo Kasjusz został wyjaśniony. Naprawdę, tak jak Kasjusz zazwyczaj jest lepszy w bajerce słownej i, i lepiej to wszystko obraca, tak, Pawłowski, naprawdę zapunktowałeś tak mocno, że propsik. Czemu wyzywasz ich, a dzięki nim jesteś sławny? To jest taki temat, który też chciałbym y, troszkę bardziej rozszerzyć. Ja wyzywam ich nie za, za to, że dzięki nim jestem sławny i takie rzeczy, tylko za to, jakimi są ludźmi. Sorry, Karol, że cały czas tak Cię przywołuję, ale to na przykład to właśnie Karol był pierwszą osobą, przy której rozrosły się moje zasięgi i przy której urosłem na tym YouTubie i zaczęli mnie ludzie rozpoznawać. Jakoś nigdy w życiu go nie wyzywałem. W sensie, nas, kiedyś go wyzywałem, tak się poznaliśmy. Nie wyzywam Blowka i nie mówię mu, że jest chuj albo coś takiego, bo po prostu nie jest. Myślę, że to dzięki niemu właśnie wypłynąłem do tego internetu i dlatego też mnie wzięli. Wyzywałem ich dlatego, że, że są po prostu złymi ludźmi. A to, że sprawili, że jestem sławny, ja myślę, to też jest rzecz, którą trzeba poruszyć, bo to, że pomogli mi rozbudować moje zasięgi, ale też nie można powiedzieć, że to dzięki nim tylko jestem sławny, bo nie ukrywajmy, ale naprawdę, tak jak mówiłem, od dwunastego roku życia nagrywałem te filmy na YouTubie. Włożyłem naprawdę sporą część swojego życia, żeby robić te filmiki i skoro oni, to jest tylko i wyłącznie ich robota, że ja jestem sławny, to dlaczego nie wezmą sobie pięćdziesiąt różnych osób i niech zrobią z tych pięćdziesięciu różnych osób tak samo sławne osoby, jak ze mnie zrobili, wiecie, zrobili. Wiecie, o co chodzi. To jest też mój wkład, więc trochę mnie to już zaczyna denerwować, że, że ludzie mówią, o, ty tylko się wybijasz na innych i tylko tak Tylko dlatego jesteś sławny. Jakby moja postać też nie była ciekawa i nie robiłbym nic z tym, to nieważne kto by ze mną nagrywał, abym miał dalej tysiąc followersów na przykład, jakbym był nieciekawy, pomogli mi przy tym, ale nie zrzucajcie też na nich całego sprawstwa, że to jest tylko i wyłącznie ich robota. Bo zaczyna mnie to po prostu denerwować. Chciałem o tym powiedzieć, bo też nigdy o tym nie mówiłem. Jak wpływają na ciebie hejterzy? Motywują czy troszkę się przejmujesz? Na samym starcie, najbardziej chyba po tym domu X i po tej akcji chyba z Frizem, trochę mnie to wszystko demotywowało, tak? I, i trochę mnie to wszystko przytłaczało, ale w tym momencie każdy komentarz, który jest hejtujący w moją stronę i szczególnie jak rzucają jakieś bezpodstawne oskarżenia albo rzucają zwykłe chuj ci w dupę, dla mnie to jest śmieszne, zaczyna mnie, mnie to bawić, bo ja, ja wiem, jaką jestem osobą, moja rodzina wie, jaką jestem osobą, moi przyjaciele, moi znajomi, wszyscy wiedzą, jaki ja jestem, na ich opinii mi zależy, a nie na o, opinii jakichś Julek z Twittera, co, co, co cisną mi, bo są za Dubielem, bo przeżył glow up. Tylko mnie to motywuje, bo jak patrzę na te wiadomości budujące od tych ogarniętych osób, to one są dużo więcej warte. Te, te wszystkie hejty są takie. Możecie pisać mi hejty, możecie po mnie jechać ostro, tylko budujecie we mnie jeszcze większą siłę, bo już to po prostu mnie nie rusza. Czy widziałeś filmik ekipy W K, jak na ciebie stawiają, że wygrasz z Dubielem? Oglądałem, oglądałem właśnie, podsyłali mi i ludzie, i ja sam na YouTubie to znalazłem. To są chłopy wyrośnięte, wiedzą, o co chodzi, czterech chłopów, każdy definitywnie powiedział, że Marcin zostanie zmieciony i ja nie mam zamiaru ich zawieść, nie mam zamiaru zawieść was, więc yy, po prostu Marcin będzie kasowany. Czy potrafisz przebaczać? Od razu mogę powiedzieć, że tak. Ja jestem taką osobą, że jak kogoś lubię i, i widzę, dobrze mu z oczu patrzy, a zrobił jakąś głupotę i potrafi się przyznać do jakiegoś błędu, to nie mam problemu do tego, żeby wybaczyć mu, jak, jak coś spierdzielił. No ja sam też nie jestem święty, często dużo błędów jakichś popełniam i to samo robią moi znajomi, że wybaczają mi takie rzeczy. Ale jak e, coś takiego powtarza się przez wiele, wiele razy, to po prostu w którymś momencie człowiek orientuje się, że może, może jednak coś jest nie tak z tą osobą i, i że nie warto mieć po prostu tak toksyczną relację, więc e, w pewnym momencie stwierdzam, że trzeba uciąć to gdzieś i zakończyć po prostu temat. I wiem, że P R-owo i, i w opinii ludzi fajnie by było, jakbym wyszedł na tego gościa, co jak mu już spuszczę w pierdziel, podszedł do niego, dał mu rękę i, i powiedział: stary, Po temacie, ale naprawdę po tym, co zrobił ostatnio, nie mam takiej ochoty i tak jak zawsze Wam mówię, ja to robię tak wszystko, jak uważam, a nie tak, żeby to wszystko dobrze wyglądało. Zapraszam do kupowania pay-per-view z mojego linka, możecie mnie wspierać. Będziemy to wszystko pakować w YouTube'a, część pewnie też na swoje jakieś rzeczy wydam, nie ukrywam. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie. Mam nadzieję, że się podobało. To byłem ja, Kacper Błoński, jakbyście jeszcze nie wiedzieli. Trzymajcie się. Eluwina!